Byliśmy razem, razem się wspieraliśmy. Było źle, to było źle, ale razem. Tam, gdzie ja, tam, gdzie mój mąż, tam i moja rodzina, tak? Jakby... Andrzej, mów do mnie, mów do mnie. Andrzej, wracamy już do żywych. Do żywych wracamy. To jest walka o, o wszystko. Dlatego tak ważne jest, aby wyremontować ten dom i, i razem zamieszkać, żeby, żeby wszystko było dobrze.
Sam doskonale wiem, jak to w życiu jest, jak ma się pod górkę. I wydaje mi się, że jeżeli człowiek ma chociaż odrobinę gdzieś tam tych odruchów człowieczeństwa, to po prostu nie da rady przejść obojętnie obok, obok całej tej historii. Chciałbym bardzo im pomóc i zrobić tak, żeby w końcu im zaświeciło słońce.
Justyna i Andrzej Gołaszewscy mieszkają na Mazurach. Małżeństwo ma pięcioro dzieci. Do niedawna żyło im się dobrze. Szczęście rodziny przerwała choroba. Okazało się, że trzy córki Gołaszewskich chorują na ciężką chorobę genetyczną.
Neurofibromatoza objawia się ogólnie guzkami, plamkami na ciele. Organizm za dużo produkuje białka i jest podatny na wszelkie nowotwory. U dziewczynek w ich przypadku są to glejaki. Glejaki nerwów wzrokowych. U Weroniki są trzy, u Magdy są cztery, u Martusi jeden na jednym nerwie. Tracą wzrok. Madzia już nie widzi w ogóle na lewą stronę, na prawą poniżej yy, połowy. Martusia jeszcze na tą chwilę, jak wiemy, widzi w sześćdziesięciu paru procentach. Czyli to jest jeszcze dużo, jeszcze dużo i dziewczynki się nie poddają.
Niedługo po zdiagnozowaniu córek okazało się, że ich syn również jest chory.
Maciek nie szedł z postępem do przodu, tylko Maciek zaczął nam się cofać. W tym roku dopiero usłyszeliśmy, że jest rozpoznany zespół Aspergera.
Wydawało się, że więcej nieszczęść nie może spaść na rodzinę. Niedawno okazało się, że los nie oszczędził też ich najmłodszego syna.
U Wiktora lewa nerka nie pracuje w ogóle. Wiktor jest po badaniach nukleinarnych i badanie wykazało, że lewa nerka w ogóle jest niewykształcona, nie ma jej, po prostu jej nie ma. Prawa, jedynie pracuje prawa nerka.
Pani Justyna zrezygnowała z pracy. Cały czas poświęca na jeżdżenie z dziećmi na badania, wizyty lekarskie i towarzyszenie im w pobytach w szpitalach. Leczenie pochłonęło całe oszczędności rodziny.
Weronika jest po dwóch chemioterapiach, a Madzia jest po, po czterech, teraz od dwudziestego jedziemy po piątą chemię.
W tak trudnym dla Gołaszewskich czasie zmarła matka pana Andrzeja, a on sam musiał zaopiekować się niepełnosprawną siostrą. Stres spowodował, że u mężczyzny nasiliły się objawy neurofibromatozy, choroby, o której do tej pory nie wiedział, a chorują na nią również jego dzieci.
Siostra ma czterdzieści osiem lat. No i tak jak widać, jest niepełnosprawna, nie poradzi sobie. Ani nie zrobi herbaty sobie, ani nie, nie, nie ugotuje, tak.
Zimą sobie nie napali, czy opiekę trzeba wykąpać.
Zimą nie napali.
Ja przyjeżdżam, tak jak potrzebuję higieny osobistej, to już przyjeżdżam, szwagierkę kąpię, pomagam jej, bo ona wejdzie do wanny, już się nie wykąpie, tak, usiądzie i... Chodź, chodź. Ja wstanę. No, a ja sobie przejdę w tą, w tą stronę przejdę, spokojnie. Ewa też przyszła trochę porozmawiać.
Nie poradzi sobie.
Pan Andrzej musiał zamieszkać ze swoją siostrą. Pani Justyna została z dziećmi w ich mieszkaniu. Rozłąka jest bardzo trudna dla rodziny.
Ewa też jest człowiekiem. Też ma prawo do życia. Jej świat jest zamknięty w tych czterech ścianach tam. To życie na dwa domy jest ciężkie. Mąż jest tam, Ewy tu nie możemy przywieźć, no bo nie zrobimy jej tu pokoju, bo ona tu się nie odnajdzie. Ona jest nauczona wszystko, ale w swoim domu. Od świtu do nocy jestem w szpitalu, na wizytach w poradniach. Ja tu wracam, ja wracam do pustego domu. Nie mam do kogo się odezwać, bo szczerze z, z dziećmi można porozmawiać jak z dzieckiem, ale nie ma, nie mogę się wyżalić, że nie radzę sobie, czy cokolwiek. Taka drobnostka, przytulenie, cokolwiek ma, ma, ma duży wpływ na to wszystko.
Gołaszewscy chcą wyremontować dom siostry pana Andrzeja. Tylko wtedy będą mogli zamieszkać razem. Niestety nie stać ich na remont, bo oszczędności życia wydali na leczenie dzieci. Swoje wsparcie rodzinie zaproponował pan Jacek. Rowerzysta postanowił przejechać dwa tysiące kilometrów, by zebrać środki dla Gołaszewskich.
Wyjechałem pierwszego maja z Kętrzyna w podróż dookoła Polski. Cała akcja ma wydźwięk medialny w mediach społecznościowych. Chodzi o to, żeby dotrzeć do jak największego grona ludzi i po prostu zebrać pieniążki na pomoc tej rodzinie.
No i w sumie Jacek jest taką bliższą nawet osobą niż rodzina. Czasami zadzwoni, zapyta się, co tam u was. I to szczerze daje więcej takiej motywacji do wszystkiego, że, że jest ktoś tam nawet obcy, ale się interesuje, co się dzieje, czy dajemy radę, czy ogarniamy, czy, czy cokolwiek. I nawet słowa tego, tej wdzięczności nie potrafią wyrazić to, co on dla nas w tym momencie zrobił.
Nie co dzień ktoś wsiada na rower i wyrusza w wyprawę dookoła Polski. Ludzie gdzieś tam mnie obserwują, yy, widzą, co się dzieje. To wzmaga zainteresowanie i, i mam nadzieję, że tak to wszystko się będzie napędzać, bo cholernie mi zależy, żeby tej rodzinie pomóc.
Wydaje mi się, że wszyscy, wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. Możemy znieść wiele, a w pewnym momencie po prostu miarka może się przebrać i, i ta głowa może nie wytrzymać. No. To jest za duży ciężar jak na, jak na jedną osobę, jak na jedną kobietę, jak na jedne barki, nie?
Miałam żal do losu, że nie tylko do losu, bo i do Boga, bo dlaczego? Przecież miałam dzieci zdrowe, co ja takiego w życiu zrobiłam, że nagle spadła na mnie choroba. Choroba na początku córek, a jak już się dowiedziałam o chorobie chłopców, to szczerze powiedziawszy, już ja już nie umiałam sobie tego wytłumaczyć. Mogę pomagać, mogę, mogę góry przenosić, żeby coś zrobić, ale dlaczego spadło to na moje dzieci? Ja nie mogę przyjść i powiedzieć, ja już nie dam rady, bo bym ich wszystkich zawiodła, szczerze powiedziawszy. Ja muszę być taka silna, żeby, żeby to wszystko ogarnąć. Otrząsnąć się, nawet jak dostaję jakąś informację złą, przetrawić to w głowie, poukładać sobie i iść do przodu dalej. Tak.